Spadałem do tyłu w swoją implodującą czaszkę. Spadałem wstecz, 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 wstecz. I wpadłem w nicość. I była tam tylko wieczna nicość, a ja cały zniknąłem. Wszystko oprócz języka i zębów. One są moim wszystkim. Stukam językiem w zęby. Co to jest? Co jest? Potem znika język i zęby. I nie ma już ciała, tylko smużka ja, koziołkująca w pochłaniającej nicości. I potem nic. Grawitacja z tyłu głowy. Grawitacja wciągająca wszystko. Czarna dziura w mojej czaszce, wirująca, pożerająca wszystko. Wzrok i słuch wyłączyły się całkowicie. Straciłem wszelką świadomość ciała, choć miałem wyraźne poczucie, że jestem czymś. Dzięki potężnemu odczuciu pędzenia do tyłu. Biały szum przeszedł w kaskadę niezmiennego wodospadu sensorycznego, który stał się sonicznym pulsowaniem całego mojego jestestwa. Przez nieokreślony czas po prostu mnie nie było, potem z tego wyłoniła się świadomość, że jestem i że dopiero niedawno zacząłem być. W miarę jak dalej byłem, czułem, jak rozszerzam się z niczego, jak zaczynam rosnąć. To uczucie przypominało poczucie narodzin, a potem dorastania i dojrzewania w życiu. Przypis kancera. Mi to trochę przypomina powstanie wszechświata. Ale schiza, co? Czułem dziwną, zdystansowaną dumę z tego rozszerzania się. Taką, którą czuję się po przejściu poziomu gry wideo, która tak naprawdę nigdy nas nie wciągnęła. To trwało chwilę i dalej rosłem, rozprzestrzeniając się w nicości. Po jakimś czasie pojawili się przede mną moi rodzice, w zamazanym koncepcyjnym kształcie. Solidnie mnie karcili za to, że jestem tak niewiarygodnie naćpany, tak zmieciony, tak spizgany. Chociaż mój zmysł wzroku był wyłączony, widziałem ich, jak w śnie, jako ogromne, masywne niedźwiedzie z kreskówek, górujące nad moją wciąż małą, rozrastającą się dziecięcą istotą. Próbowałem uciec od tego karcenia, chwytając się ich sugestii, że jestem po prostu naćpany i próbowałem rozejrzeć się wokół, mając nadzieję na ponowne nawiązanie kontaktu z rzeczywistością. Tylko po to, by natknąć się na bezkresne, matowo-czerwone pole bez żadnych cech. Znowu wpadłem w nicość. Wirujący fantazmat. Jestem, jestem, jestem. Ja, ja, ja. Żadnego ja, po prostu oko, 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 oko. Oko, oko, oko. To wszystko, co zostało ze mnie. Czysta percepcja, zero introspekcji, monolog wewnętrzny, który przestał istnieć, zaczął się znowu, ale był zdegradowany do powtarzalnych w kółko jednowyrazowych konceptów, jak ja albo oko. Gdy moje miotające się ego daremnie próbowało uchwycić się jakiejkolwiek rozpoznawalnej myśli, jakiejkolwiek kotwicy poznawczej, by ponownie się utwierdzić w przekonaniu, że żyje, że w ogóle istnieje.
Tak jak w zjawisku, że macie coś na końcu języka. Potrafisz rozpoznać koncept czy rzecz, ale nie słowa. Tak i ja mogłem tylko mgliście zgadywać słowo i koncept, nie będąc w stanie mocno ich uchwycić. Słowa, doświadczane zarówno jako koncepty, jak i bodźce słuchowe, powtarzane były mi raz po raz, szybko tracąc zrozumiałość i znaczenie z każdym powtórzeniem, rozmywając się w nieskończoność, zanim wtopiły się w wszechobecny, odbijający się szum i zostały zastąpione. Potem wpadłem w bardzo wyraźne i szczegółowe wspomnienie. Miałem około 6 lat i bawiłem się z moim sąsiadem i najlepszym kumplem w piwnicy u niego. Właśnie wchodziłem po schodach, żeby wyjść na świeże letnie powietrze, całkowicie pochłonięty wyobrażeniową grą, w którą się bawiliśmy. Nagle wypadłem z tego żywego wspomnienia i znowu byłem bezcielesny. Potem pojawił się jeden z moich najstarszych przyjaciół, Mike, w bezcielesnej formie konceptu i próbował mnie uspokoić co do tego, co się dzieje. Mówił, żebym się rozluźnił. Zaraz potem pojawił się mój kumpel Dave, śmiejąc się histerycznie i pytając, dlaczego jesteś taki zjebany. Nie potrafiłem mu porządnie odpowiedzieć, ale zacząłem uważać mój obecny stan za bardzo zabawny. Ocknąłem się, gdy telewizyjny szum się wyłączył. W gęstej mgle dezorientacji zdjąłem piłeczki ping-pongowe z oczu. Włączyłem telewizor z powrotem, znowu pociągnąłem z wapka, założyłem osłonę na oczy i znowu wpadłem w całkowitą utratę ego. Nie wiem, czy w salwi, która przez jakieś 15 minut leżała w waporyzatorze rozgrzanym do 400 stopni, zostało coś jeszcze aktywnego, ale samo położenie się z powrotem w Gansfieldzie wystarczyło, żeby znowu mnie wyjebało. Zjawisko częściowego powrotu, pociągnięcia z wapka i ponownego wpadnięcia w nicość powtarzałem kilka razy. Czułem się, jakbym za każdym razem wpływał po życiodajny tlen. Wypływał po życiodajny tlen, a potem nurkował z powrotem na głębokie, otulające morze nieporównywalnego piękna i zachwytu, którym była całkowita dysocjacja. Przy ostatnim nurkowaniu w Gansfield zacząłem czuć przerażenie, gdy moje ego znowu odpływało. Myślałem, że już nigdy nie będę sobą, że robię coś niesamowicie niebezpiecznego, że umieram. Do tej pory nie miałem lęku, ale teraz adrenalina, głęboki żołądkowy terror przeszył moje ciało, gdy szeroko otworzyłem oczy i nic nie zobaczyłem. Zerwałem piłeczki ping-pongowe, łapiąc powietrze, gdy siadłem. Szybko się uspokoiłem, widząc, że świat znowu się pojawił i że nie mam czym się martwić. Założyłem z powrotem osłonę na oczy i znowu odpłynąłem. Kiedy telewizor się wyłączył, podjąłem decyzję, że czas wrócić do siebie. Było to powolne i trudne. Czułem się niesamowicie wyczerpany i zmęczony. Spędziłem prawie 40 minut w stanie całkowitej utraty ego i dysocjacji od ciała. Czułem się jak niemowlę. Unosiłem głowę, rozglądałem się po pokoju, po czym opadałem z powrotem i zamykałem oczy, próbując ogarnąć ciężar tego, co się właśnie stało i ponownie zakotwiczyć się w świecie. Wszystkie moje koncepcje świata i tego, czym był, cała moja ciężko wypracowana obiektywna filozofia, <laughs> yo. Cały Nietzsche czy Heidegger, wszystkie moje rzeczy same w sobie, wszystkie wspomnienia i koncepcje ja, wszystko to poszło w pizdu.
Siedziałem w absolutnym zachwycie nad faktem, że mam ciało, nad samą ideą ciał i bycia. Ta prosta myśl przyniosła mi tak wyborną radość. Siedziałem w ekstazie bycia, jednocześnie rozkoszując się ekstazą, jaką było niebycie. I jakby obie te rzeczy były nieskończenie rozkoszne, a ja teraz przeszedłem do smakowania przysmaków bycia po wspaniałym, bezczasowym czasie ekstatycznego niebycia. Kiedy zebrałem dość sił, by wstać, chwiejnie pochodziłem trochę, zbierając myśli. Rozbierałem się do naga i zaczynałem podziwiać swoje ciało oraz cud posiadania ciała. Moje myśli wciąż były mocno potrzaskane. Wszystko w przytłumionym czerwonym świetle wydawało się ciężko oddychać. Położyłem się znowu na chwilę, po prostu rozkoszując się tym, co się wydarzyło. I wróciłem w ciele, które umie grać na gitarze. Kurwa, to było wspaniałe objawienie. Chwyciłem swoją elektryczną gitarę, mając w dupie podłączenie jej do pieca i zacząłem grać z ogromną radością. Palce śmigały po gryfie jak palec listonosza po łechtaczce sąsiadki. Z każdym dźwiękiem, który wydobywałem, ciągnęły się za nimi jasno-niebieskie smugi wylewające się w przyćmione czerwone otoczenie. Po chwili poszedłem na górę do swojego pokoju, celowo unikając lustra. Chciałem jeszcze trochę poczekać z pierwszym spojrzeniem na siebie. Usiadłem na łóżku z akustyczną gitarą i próbowałem ogarnąć, co się właśnie kurwa stało. Wydawało się niesamowite, że można być tak absolutnie odciętym od wszystkiego, co ludzkie. Ta absolutna odmienność mojego doświadczenia od wszystkiego, co wcześniej znałem, rozpierdoliła mi mózg. W tym momencie zacząłem niesamowicie ekscytować się swoimi perspektywami życiowymi. Naprawdę czułem, że moje poprzednie ja umarło i choć je opłakiwałem, nowe ja narodziło się przez jego śmierć i musiało żyć. I żyć będzie. Jak wszystko teraz będzie łatwe. Żadne zmęczenie mnie nie powstrzyma, żaden lęk, wszystko jest możliwe. Mogę wychodzić i codziennie poznawać tłumy nowych ludzi, przynosić im radość i miłość. Mogę ćwiczyć grę na gitarze, sztukę z potrójnym wysiłkiem uszczęśliwiać tych, którzy są mi najbliżsi. Mogę wreszcie regularnie medytować, jak zawsze chciałem. Znowu zacząć prowadzić porządny dziennik snów i pracować nad świadomym śnieniem. I tak, w przyszłości będę mógł znowu używać substancji jako narzędzi, by zatracić się w ekstazie niebycia. Szaman nie narodził się, szaman się narodził. Kurwa mać. Szaman się narodził, szaman się narodził. Ja, który potrafię wybrać niebycie, być albo nie być. Przestało być pytaniem, przestało być w ogóle pytaniem, stało się wyborem. Egzystencjonalizm jest wszystkim, a jak mówił Sartre, egzystencjalizm jest humanizmem, ale ja mogę stać się nieludzki. Przeszedłem egzystencjalizm, przeszedłem samoistnienie. Ubermensch, Ubermensch. Prawie nie mogłem się doczekać, żeby zacząć biegać po ludziach, pomagać im, kochać ich. Nawet jeśli już była 4 rano. Pierwsze spojrzenie w lustro zajęło mi dobre pół godziny. Podziwiałem swoją sylwetkę i cieszyłem się jak dziecko, że zostałem umieszczony w tak adekwatnym ciele. Poszedłem wziąć prysznic, to było niesamowite. Pod koniec odkręciłem wodę na najzimniejszą i stałem pod nią tak długo, jak tylko mogłem, zanim wyskoczyłem. W tym momencie prawdopodobnie wystraszyłem sąsiadów przez cienkie ściany, bo zacząłem wrzeszczeć: jestem żywy! Uuu, jestem żywy! I wyć po całym mieszkaniu.
Nie było jednak samych słońc i tęczy w kolejnych godzinach. Były też bóle porodowe. Następna godzina, wciąż mocno tripowałem. Rozwinęła się w kurwa, kim ja jestem? Czy ja to ja? Kim był ja? Ja nim nie jestem. Czy ja go zabiłem? Kilka razy musiałem świadomie zatrzymać myśli, wcisnąć hamulec awaryjny, bo czułem, że zaraz wpadnę w totalny freakout. Wtedy dopiero naprawdę dotarło do mnie, jakie to ryzyko robić ciężki trip bez trip-sittera. Z drugiej strony myślę, że obecność sittera mogłaby w wielu momentach popsuć mi doświadczenie, zwłaszcza przy wychodzeniu z Ganzfelda, kiedy w stanie osłabienia i totalnego zamieszania wstydziłbym się jak cholera, że ktoś na mnie patrzy. Zresztą nie wiem, co taki sitter mógłby w tym kryzysie zrobić. Prawdopodobnie bełkotałbym do niego przeprosiny, że zabiłem jego kumpla, co mogłoby mnie jeszcze bardziej pchnąć w otchłań, a sam w samotności mogłem po prostu powiedzieć: pierdolę to, chuj z tym. Z całym tym mam to w dupie, którego nauczyły mnie lata pracy za minimalną stawkę i bezsensownej amerykańskiej szkoły średniej. Mam wolne w poniedziałki, a to była jedyna noc z niedzieli na poniedziałek. Około 9:00, kiedy pierwsza fala ludzi jechała autobusem na zajęcia, postanowiłem wyjść z nimi i kupić sobie jakiś fajny sok owocowy. Nie żebym nie miał nic w lodówce, ale czułem potrzebę wmieszania się między ludzi. Zacząłem natychmiast dzielić się miłością z całą ludzkością. Dostojewski miał rację. Zrozumienie jest przebaczeniem. A ja zrozumiałem i przebaczyłem wszystko, co ludzkie. Okazało się to absolutnie fatalnym kurwa pomysłem. Spodziewałem się, że wszyscy będą tacy sami jak ja, z błyskiem wokół, pełni entuzjazmu do życia, a spotkałem tylko zmęczonych, niewyspanych, wkurwionych ludzi ze wszystkich stron. Hałas był dla mnie nie do zniesienia. Czułem się dziwnie nawet z własnym oddechem, siedząc cicho w autobusie. Ruch autobusu wywołał u mnie straszną chorobę lokomocyjną i wysiadłem o kilka przystanków wcześniej, żeby wrócić pieszo, zamiast ryzykować, że mój osłabiony przez LSD żołądek się zbuntuje. To było jak pierwsze w życiu poczucie bycia skrępowanym wobec innych i totalnie ssało. Po drodze z przystanku wysiadłem przy cmentarzu i postanowiłem przez niego przejść. Myśli o śmierci w tamtej chwili były dziwne. Z jednej strony kochałem życie tak intensywnie, że nigdy nie chciałem umrzeć, a z drugiej śmierć, niebycie, była nieskończenie lepsza i potężniejsza niż wszystko, co kiedykolwiek znałem. Jak się mają dusze pod ziemią? Jak to jest nie być już nigdy więcej? Poranek był rześki i ciepły, słońce na twarzy czułem niesamowicie, wciąż miałem lekkie wizuale. Niebo usiane delikatnie oddychającymi chmurami wyglądało jak z obrazka. Szedłem dalej w głąb cmentarza, w myślach oddając szacunek tym, którzy kiedyś byli tacy jak ja, a teraz już nie są i nigdy nie będą. I zniknąłem z widoku drogi, wchodząc między drzewa. Tam usiadłem i się rozpłakałem. Zakończę relację w tym miejscu, choć w kolejnych godzinach już mniej intensywniej miałem jeszcze wiele podobnych przeżyć, zanim poszedłem spać, a w pewnym stopniu także następnego dnia. Mogę powiedzieć, że ten trip zdecydowanie wpłynął na mnie w sposób, który wydaje się trwały, choć nie tak mocno, jak początkowo myślałem. Zmienił moje poglądy na rzeczywistość opartą na percepcji i absurdalność obiektywności w jakimkolwiek sensie. W pewnym stopniu porzuciłem wiarę w to, że racjonalizm czy empiryczna organizacja czegokolwiek mogą mi cokolwiek wyjaśnić, skoro percepcja może tak bardzo być radykalnie zmieniona. To było doświadczenie mistyczne w pełnym znaczeniu tego słowa.
I choć nie dało mi żadnego objawienia duchowego w kwestii religii zorganizowanej czy jakichś konkretnych wierzeń, uświadomiło mi, jak głupio postąpiłem, odrzucając duchowość na bok. Teraz staram się ją przyjąć i zburzyć mury ochronne, które zbudowałem wokół siebie pod przykrywką filozofii. Zdałem sobie sprawę, że cała moja teoria poznania była wadliwa. Byłem całkowicie pochłonięty wiedzeniem, czasem uświadamianiem sobie, ale nigdy nie czułem prawdy. Tamtej nocy poczułem prawdę bycia. I tylko niebycie mogło mi pozwolić naprawdę ją poczuć. To naprawdę filozoficzna lekcja. O, dobra, tyle, kurwa, to było długie. Dzięki za słuchanie, byczuńki, i do następnego, kurwa. Elo!